dwudziestego szóstego lutego w sali widowiskowej Świebodzińskiego Domu Kultury odbyło się spotkanie poświęcone programowi Moc Małych Społeczności, skierowanemu do organizacji pozarządowych, stowarzyszeń, kół gospodyń wiejskich, ochotniczych straży pożarnych oraz innych lokalnych inicjatyw. Głównym celem wydarzenia było przekazanie informacji o możliwościach pozyskania środków z puli siedemdziesięciu milionów złotych na działania wspierające rozwój społeczności lokalnych.
Przyjechaliśmy do Świebodzina, aby opowiedzieć o nowym programie rządowym Moc Małych Społeczności. To program skierowany do organizacji pozarządowych spoza dużych ośrodków miejskich, do małych i średnich organizacji. Jeszcze w tym roku w ramach tego programu chcemy wydatkować siedemdziesiąt milionów złotych. Organizacje będą mogły się tutaj ubiegać o granty do pięćdziesięciu tysięcy złotych albo w ramach regrantingu mniejsze organizacje jeszcze z mniejszym doświadczeniem do dziesięciu tysięcy złotych. Chcemy wzmacniać społeczność lokalną, małe organizacje, ponieważ wiemy, że właśnie tutaj są i duże potrzeby, ale też tutaj budujemy odporność państwa jako całego społeczeństwa właśnie za pośrednictwem organizacji pozarządowych. Także liczę i zachęcam wszystkie organizacje z województwa lubuskiego, ale tutaj szczególnie dzisiaj ze Świebodzina, do składania fajnych wniosków, wymyślania dobrych projektów, tak byśmy mogli wzmocnić je i żeby mogły budować lokalną społeczność i odporność tutaj na miejscu.
Trzy priorytety w ramach programu Moc Małych Społeczności. To jest priorytet pierwszy, który ma budować potencjał w organizacjach pozarządowych i tam będzie można się ubiegać o granty do pięćdziesięciu tysięcy złotych dla jednej organizacji pozarządowej. To największy priorytet, bo tam jest prawie czterdzieści sześć milionów. Drugi priorytet jest na sieci i federacje, aby one mogły albo się sformalizować, albo dostać nowy taki impuls rozwojowy i tutaj są cztery miliony złotych przewidziane. I trzeci priorytet, tak zwany regranting, czyli w każdym województwie wybierzemy jedną organizację pozarządową, która będzie operatorem środków, dostanie taki większy woreczek pieniędzy od Narodowego Instytutu Wolności i będzie ogłaszać w tym swoim województwie konkurs na mikroinicjatywy do dziesięciu tysięcy złotych. I co bardzo ważne, tutaj nie tylko organizacje, małe organizacje lokalne, pozarządowe będą mogły aplikować, ale też grupy nieformalne, czyli rady młodzieżowe, rady senioralne, rady rodziców, rady działalności pożytku publicznego, młodzieżowe drużyny pożarnicze, cały duży taki e, obszar e, tych rzeczy społecznych, ale też na przykład aktywni mieszkańcy. Kilka osób, które razem będą chciały zrealizować projekt w ramach tego programu Moc Małych Społeczności, będą mogły tam również jako te pięć osób aplikować. Kluczem dla nas jest budowanie odporności społecznej. To jest takie słowo klucz do programu, ale też szalenie ważna rzecz, ponieważ no, wszyscy widzimy, w jak trudnym świecie żyjemy. Te kryzysy i, i różne rzeczy, które są dookoła nas, że tak powiem, wymagają tego, aby również w organizacjach pozarządowych myśleć w takiej formule budowania odporności na kryzysy, przygotowywania się na trudne sytuacje, które mogą nadejść. No i my chcemy zainwestować te siedemdziesiąt milionów złotych w małe organizacje, małe, średnie organizacje pozarządowe poza wielkimi miastami, po to, żeby mogły na te kryzysowe sytuacje się przygotowywać.
Temat jest ważny z prostej przyczyny. Każda z organizacji pozarządowych poszukuje cały czas środków na rozwijanie własnej działalności i tak naprawdę dzisiejsze spotkanie y, taką możliwość stwarza, ponieważ te informacje będą mogły zostać wykorzystane przez wszystkie podmioty działające w sferze pożytku publicznego do realizacji własnych zadań, a co za tym idzie do wzmacniania ich potencjału, a przede wszystkim z dużą korzyścią dla mieszkańców naszego powiatu.
My po to przyjeżdżamy dwa miesiące wcześniej, żeby organizacje wiedziały o tym programie, żeby mogły wcześniej zastanowić się, jaki projekt chcą zrobić, zajrzeć do dokumentów również strategicznych, strategii rozwoju miasta, gminy, powiatu czy województwa, zobaczyć, o jakich zagrożeniach kryzysowych się tam mówi, o jakich trudnościach są tam informacje i w odniesieniu do tych rzeczy również myśleć o tych swoich projektach. No i po to, żeby mogły już teraz zacząć przygotowywać jakieś części, że tak powiem, tego wniosku, czyli nie wiem, opis swoich doświadczeń, zrealizowanych przedsięwzięć, aby mogły napisać o tym, jakie osoby mają w organizacji i aby te osoby no, były dodatkowymi punktami.
To jest bardzo dobry pomysł. W końcu ktoś o nas pomyślał. Borykamy się no, z niedosytem tych pieniążków, bo to, co dostajemy, to jest po prostu na takie wyjazdy, które, które coś organizujemy, jakaś tam część pieniążków idzie, dokupiamy sobie sprzęt, naczynia, ja jako mówię, jako koło gospodyń wiejskich. No ale na większe projekty, czyli jak na przykład zorganizowanie kuchni, która już potrzebuje tego remontu, to nie mamy takich dużych pieniążków. Na takie też namioty, że jak w plener jedziemy, czy na takie kuchenki, które są podręczne, czy na sprzęt taki, gdzie możemy pokazać po prostu to, co potrafimy.
Tylko przyjeżdżamy z panem ministrem Markiem Krawczykiem dwa miesiące wcześniej, mówimy, że ten program wystartuje, mówimy, o czym należy myśleć, gdzie należy szukać tych informacji, żeby organizacje mogły się przygotować, bo absolutnie wierzymy w te lokalne organizacje, tylko to nie ma być na łapu capu, tylko to ma być wcześniej zaplanowane, przygotowane i potem super realizowane.
Organizatorzy zachęcali do składania wniosków i aktywnego udziału w programie, podkreślając, że to szansa na realne wsparcie lokalnych inicjatyw. Spotkanie cieszyło się dużym zainteresowaniem, a uczestnicy mieli okazję uzyskać szczegółowe informacje oraz rozwiać wątpliwości dotyczące aplikowania o dofinansowanie.